O, zaczyna się msza. Popatrzymy. <laughs> Jakie dupeczki przychodzą nowe. A to parafia się rozwija, teraz nowy okrąg, tak na Świebodzinku. Tam mamy nowe 4 domy, to rodzina przychodzi taka nowa. Takie ma. O, idzie, idzie, dobra, przypnę kurwa się. Siema, <laughs> z tą wariatko. W robocie siedzę do 15. <laughs> Spowiadam takie, no, ale może byśmy mówili jakąś kawę, co?
Marcin M.
Dach wyremontowany, stary, najebany.
Liodelka siema, kościelne babki są najgorsze 5 złotych.
A kto babki rucha <laughs> w kościele? Okej, nieważne. Dzięki, Patryku.
Patryk Paradowski rzucił Rudemu na tacę 200 żetonów.
<laughs> To taki żart.
Księdzem jesteś, a wychowawczynię dupczysz, kurwa, w swojej Toyocie.
Witam ojcze.
Miał Toyotę Camry, kurwa, w hybrydzie.
Dziękuję. Dziękuję, Rafonik, za 5 złotych. To są jakieś pomówienia, gościu. Bo ja nie jeżdżę Toyotą, więc tu jest jakiś, tu się błąd na pewno wkradł. Ja bym do Toyoty to bym nie wsiadł. Od tego zacznijmy. Ojciec Joachim, kurwa, nie mógł dzisiaj na ambonie siedzieć, tylko ja muszę siedzieć za niego. Zajebiście. Zajebiście, naprawdę. Ojciec Joachim to jest w ogóle... No to jest ziółko niezłe, nie? On ci ambony nie posprząta, on ci na mszę się spóźni. I wszystko na głowie starego ojca Kapucynowa. Kolejny 50. Lloyd Rame, no dziękuję ci, Danielu Prociu, pozdrawiam twoją całą wioskę. Nie no, Wiśnia jeszcze z kolegą, ja sobie tam rozumiem się tam zabawić, ale że reggae słuchasz? Ja jebia. Chłopie, to już dawajcie mi tego, co srał na ołtarz, dawajcie mi go, a tego szatana wypierdalać mi z nim. Co tam kaszlesz, kurwa, ciszej? Co cię trapi, dziewczyno, co cię trapi? Mogę tutaj rozwiać twoje wątpliwości, albo rozwiać twoją kieckę, tak pod do góry, wiecie. <laughs>
Święty rudy kapucynie skurwysynie, co mam zrobić, żeby Daria zrobiła mi przysiad na mordzie 5 złotych?
O, no widzisz, mechanika przysiadu, tak? Ona schodzi z góry na dupą na twój ryj. Najlepiej zaproponować jej to. Po prostu powiedzieć jej wprost. Słuchaj, Daria, wiem, że to może być chore. Chciałbym z tobą pójść do kina, chciałbym z tobą pójść na jakąś fajną kolację, ale najbardziej chciałbym, żebyś mi usiadła dupą na mordzie. Tak? Dobrze powiedziałem? Tak. Na początku to może być dla niej dziwne, tak? Znaczy dziwne. Propozycja może być szalona, bo samo ćwiczenie jest <laughs> zbawienne. I co mogę powiedzieć? Ona na początku pomyśli sobie, ale pojeb, ale z drugiej strony, kto jej kurwa zaproponował to? Kto jej zaproponował siadanie dupą na mordzie? Pozdrawiam panią od Anglika, to panią angielskiego też ogląda? <laughs> Pozdrawiam! Je m'appelle la ha, ha, ha.
Rydzyk śpiewaj nosaty ameno, bo inaczej wyjebiemy cię z parafii 5 złotych.
To nie jest kurwa koncert, ani scena, ani jakaś lekcja muzyki, typie, tylko to jest poważna instytucja, tak? Śpiewaj to, co może starą karaoke, kurwa, na DVD. Ha. Ja tutaj, chłopie, czuwam, pilnuję czegoś. To nie jest kościół typowy, kurwa, Tylko bractwo kapucynów.
Niebanalny kapłanie, zbłądziłem, cudzołożyłem z Renią Rączkowską. Jest szansa na wybawienie jak pokuta 5 zł.
Jak można cudzołożyć z własną ręką, skoro ona nie leży w cudzym łóżku, tylko w twoim, kurwa, tak? Głupcze. No chyba, że leżysz w innym łóżku i ta ręka, kurwa, specjalnie ma swoje łóżko, nie? To jeszcze można cudzołożyć, tak? Ale to ta ręka idzie do twojego łóżka. No, za bardzo komplikujesz sobie, chłopcze. Więcej wiary, więcej wiary, kurwa, i baw się ile wlezie.
Mieszkaniu z dziewczyną i uprawianiu miłości bez ślubu 5 złotych.
No to myślę, że jest przejebane. Że jest przejebane, nie? Darcie ryja, plus darcie ryja i jeszcze czasami darcie ryja. Kurwa, gościu. To już wolę to właśnie cudzołóstwo z ręką, serio.
Rolnik.
Ojcze kapucynie, proszę o modlitwę w intencji mojego podwyższonego estradiolu.
Estrogenów ojcze kapucynie, proszę o modlitwę w intencji mojego podwyższonego estradiolu, niech Bóg wybaczy moje wejście na igłę 5 złotych.
Uuu. Wysoki estradiol może powodować potem podwyższoną prolaktynę. I chuj wiszący może być. Uważaj, bracie, stosuj też antyestrogeny, kurwa, blokery, aromatazy, bo może być cienko.
Piotr Paris ukochany mój ty w dupę jebany. Ojcze Wszechmogący, powiedz mi, jak wyrwać zakonnicę 5 złotych.
Piotrze, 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 ale wydaje mi się, że trzeba taką energią emanować, że to ta zakonnica sama do ciebie przyjdzie.
Przełożony Kacupynowa ojcze Kapucynowie, czemu ojciec się opierdala, ile ludzi ojciec wyspowiadal 5 złotych.
Sama się wyrwie. Przełożony Kapucynowa, ojcze Joachiminie, Joachimie jebany w pizdę. Ojcze Joachimie, działam, działam, niosę dobrą nowinę.
Nie 5 złotych.
Magda Gessler, Madziu, Magdaleno, siostro moja, córusiu. Błądzimy, błądzimy, no raz najebać gówniaka to jeszcze nie jest grzech, tak? I tam se kliknąć kilka razy mychę. Nie dramatyzujmy, nie dramatyzujmy, Magdaleno.
Mikson ojcze Platyni, czy można odmówić maszę za kolegę Marcina Meczego Gruźlica Bóg zapłać. Hapsz 5 złotych.
O, za 5 złotych to ci mogę odprawić z tego przybytku, kurwo jebana, więc wypierdalaj, bo za 5 złotych to ty możesz rzucić staremu, jak gra na gitarze. Więc no niestety, odprawić to cię mogę z kwitkiem, chtu i melą na czole. Posłuchaj mnie z tym właśnie wyrywaniem zakonnic. Jak mówię, emanujcie to wy energią, wy emanujcie. Zainteresowaniami, swoją pasją. Rozwijajcie się i to światło, które będzie bić od was, oślepi te zakonnice i one oślepione do was trafią i będą się z wami bawić. Pamiętajcie, nie biegajcie za kimś, za czymś. Rozwijajcie siebie duchowo, spełniajcie się Leci ban za rasizm. Chłopie, ban to ci może na łeb zaraz spaść, gościu. Tu nie ma rasizmu, to jest rasizm potępiony. Potem jest kontakt z Facebookiem, to możesz mi ojebać gałę. Słuchaj, superkulturalny księżulek. No oczywiście, że tak.
Essa, ale od Toyoty to ty się odpierdol długonosy skurwibonku kurwidronie osrany 5 złotych.
No, mamy tu właściciela Toyoty. Chyba zdezelowanej, rdzewiejącej Toyoty, kurwa, bez jednego koła. Mhm. Szerokiej drogi, kurwa, gościu. Nie, słuchajcie, jak macie jakieś w ogóle pytania o lekcje czy coś, śmiało. Geografia, chemia, chłopie, to się kurwa jechało na grubo. To ode mnie zeszyty spisywali, tak. I wy to mi zrobicie na złość, bo to mi nie zrobicie na złość. To nie. <laughs> Chuja zrobicie. Zobaczysz, to zobaczę, jeden z drugim do matki dostanie list z parafii, kurwa, polecony do szkoły, to się kurwa odechce wysyłania takich żartów zajebanych. Bo ja sobie mówię, kurwa, chuj może sobie powiedzieć. Ale już jakieś fekalia na ołtarz, to wam chyba się w pizach pojebało. Albo wczoraj ten następny pisze na streamie, wyzywa, rasistowskie komentarze, wysyła jeden z drugim, kurwa. Pojebało już, pojebało wam się już. Ale jak mówię, nie, to se można pożartować, ale tu są też dzieci przychodzą oglądać, a wy tu normalnie robicie chlew. Robicie sobie normalnie chlew z mojej transmisji.
Wiśnia ojciec Nogacy potrzebuje pomocy, słuchałem reggae i wyruchałem kolegę, co mam zrobić nie potrafię.
O nie, on jeszcze reggae słucha, następny, ty. O, kartkówka z muzyki. Jakie instrumenty w orkiestrze symfonicznej? No, orkiestra symfoniczna. Pamiętaj, Dęta, jest orkiestra Dęta, jest też frajer Denty, a symfoniczna orkiestra, no to już ci mówię.
Euzebiusz Frajzega ojcze, tobie to chyba nos podmienili na klamkę od zakrystii, a poza tym kurwa.
Instrumenty. Dobra, orkiestra symfoniczna, mamy tak, 24 L skrzypce, 22 skrzypce, 16 altówek, 14 pierdolonych wiolonczeli, 10 kontrabasów, 2 flety piccolo, 4 flety, 4 oboje, rożek angielski, 2 klarnety piccolo, 3 klarnety, klarnet basowy, zamknij łeb!
Biskup ojcze Platini, na zakrystii czekają na ojca dwie czternastolatki w kabaretkach i miniówkach. Mówią coś o spowiedzi i o tym, że ojciec miał im pokazać małe kotki w piwnicy.
Co ty dupisz?
Dzwoniła żona, prosi o kontakt 5 złotych.
Co ty dupisz? Co ty dupisz? Zamknij łeb. I lecimy dalej. 2 klarnety piccolo, piszesz? 3 klarnety, klarnet basowy, 4 fagoty, kontrafagot, 8 trąbek, 8 rogów, 7 puzonów, tuba, harmonium, organy i fortepian, kurwa.
Gacek rzucił 1 dolara. O co poszła spina z buta i ile miałeś na łapie, kiedy startowałeś?
Dobra, nie słyszałem cię, gościu. Powtarzam jeszcze raz. 24 skrzypce, 20 skrzypiec, dwójek, 16 altówek, 14 wiolonczel, 10 kontrabasów, 2 flety piccolo, 4 flety, 4 oboje, rożek angielski, 2 klarnety piccolo, 3 klarnety, klarnet basowy, 4 fagoty i kontrafagot. Lecimy dalej. 8 trąbek, 8 rogów, 7 puzonów, tuba, harmonium, organy, fortepian. Tak wygląda zjebana symfonia.